Niezrozumienie tego, co my tu robimy, to są te komentarze, które się pojawiają, że tu są nielegalni, że tutaj, nie wiem.
Między innymi z tym spotyka się pracowniczka Centrum Integracji Cudzoziemców, pani Agnieszka. Dziś pracownicy jednostek wraz z samorządowcami przypomnieli, jakie zadania mają Centra Integracji Cudzoziemców. To miejsca wsparcia dla legalnych imigrantów.
Udzielają wsparcia zarówno w zakresie informacji dotyczącej systemu prawnego polskiego, zapisują na kursy języka polskiego, zapisują na porady psychologiczne, porady prawne.
Centra nie są zatem miejscem, gdzie imigranci nocują, nie są z nich relokowani i nie otrzymują tu pieniędzy. Co ważne, wsparcie dotyczy tylko legalnych migrantów.
Jeden z elementów takiej szerszej, nie powiedziałbym kampanii, raczej fali fałszywych informacji, które pojawiają się w sieci dotyczące migracji.
Twierdzi ekspert ze Stowarzyszenia Demagog walczącego z dezinformacją. Dodaje, że wśród tematów związanych z migracją można natknąć się nie tylko na fałszywe informacje, ale i te prawdziwe. Mogą być one jednak wykorzystywane do skrzywdzenia grupy osób.
Pokażemy jakiś materiał z osobą z zagranicy, która dostała się do naszego kraju w nielegalny sposób i być może nawet dokonuje jakichś czynów zabronionych, ale jednocześnie ktoś może ten materiał wykorzystać do tego, aby ekstrapolować zachowanie takiej osoby na całą grupę społeczną.
Czyli upraszczać sytuację, twierdząc, że tacy są wszyscy imigranci. Ekspert twierdzi też, że falę fałszywych informacji napędzają politycy.
My cały czas podkreślamy, że my jesteśmy przeciwko masowej imigracji. Nie wypowiadamy się na temat Centrum Integracji Cudzoziemców z tego względu, że jesteśmy im w ogóle przeciwni jako takim, z tego względu, że jesteśmy przeciwni jako takiej masowej imigracji.
No, możemy oczywiście zamknąć zupełnie nasze granice, ale jest bodaj tylko jedno państwo, które tak zrobiło i nazywa się Korea Północna.
Twierdzi eseista i były specjalista do spraw uchodźców. Jego zdaniem fala dezinformacji jest już odczuwalna dla cudzoziemców lub osób o innym kolorze skóry. Za przykład podaje m.in. sobotni atak nożem na obywatela Zimbabwe w Częstochowie. Uważa też, że centra integracji cudzoziemców mogą pomóc uniknąć błędów krajów zachodnich.
Języka, jeżeli nie nauczymy ich kultury, to będziemy mieli ten sam problem, z którym mierzą się dzisiaj państwa zachodnie, bo ci ludzie zostaną wyrzuceni poza nawias społeczny.
Według Głównego Urzędu Statystycznego w Polsce na koniec roku 2024 pracowało około miliona cudzoziemców. Ari Habir, Puls Dnia.